Cześć! Wszyscy używamy komputerów, wielu z nas tradycyjnych, stacjonarnych komputerów z membranowymi klawiaturami, które są obecnie bardzo tanie. Jednak coraz więcej osób decyduje się na droższe klawiatury mechaniczne. Co daje nam mechaniczna klawiatura? Dziś zapraszam do krótkiego przeglądu klawiatury ThundeRobot K G trzydzieści jeden zero cztery z podświetleniem R G B. Wszystkich nowych widzów proszę o subskrypcję kanału oraz o lajki pod filmem, a także komentarze, co pozytywnie wpłynie na zasięgi filmu, a Wy zostaniecie poinformowani o nowych testach, recenzjach na moim kanale. Dziękuję. Testowaną klawiaturę mechaniczną można kupić w atrakcyjnej cenie poniżej dwustu złotych, a do wyboru mamy dwa rodzaje przełączników, czerwone i niebieskie. Ja wybrałem klawiaturę mechaniczną z czerwonymi przełącznikami, która kosztowała sto osiemdziesiąt trzy złote. Jak zwykle link znajdziecie w opisie filmu, a kupony zniżkowe na moich grupach facebookowych oraz na forum telchina kropka p l. Zapraszam. Większość osób używa klawiatur mechanicznych, które są obecnie bardzo tanie. Najtańsze modele można kupić za kilkanaście złotych, co zatem sprawia, że coraz więcej osób kupuje drogie klawiatury mechaniczne, których ceny nierzadko przekraczają pięćset złotych. Otóż główną zaletą klawiatur mechanicznych jest ich jakość wykonania, ale największe korzyści dają same przełączniki, które dostarczają znacznie przyjemniejszych doznań podczas używania niż odbijające gumki. Każdy przełącznik działa zawsze z jednakową siłą, podczas gdy zużyte membrany działają nierówno. Zauważalną różnicę odczują gracze podczas wykonywania serii szybkich kliknięć. Szacuje się, że przeciętny gracz, używając klawiatury membranowej, potrafi wcisnąć przycisk od trzech do czterech razy na sekundę, na mechanicznej nawet do siedmiu razy. Przełączniki mechaniczne to najważniejszy element charakteryzujący dobre klawiatury gamingowe. To właśnie odpowiednio dobrane rodzaje przełączników wpływają na satysfakcję z rozgrywek oraz prezentowanie rzeczywistych umiejętności podczas gry. Jaki kolor przełączników wybrać? Kolor przełącznika informuje nas, z jakim typem konstrukcji przełącznika mechanicznego mamy do czynienia. Najpopularniejsze są przełączniki czerwone, niebieskie oraz brązowe. Przełączniki mechaniczne różnią się między sobą następującymi cechami: wysokością punktu aktywacji klawisza, siłą nacisku, sposobem działania, słyszalnością dźwięku podczas aktywacji klawisza oraz wytrzymałością mechanizmu klawisza, ilością kliknięć. Przełączniki mechaniczne oznaczone kolorem czerwonym należą do przełączników liniowych, do ich aktywacji potrzebny jest niewielki nacisk. Są częstym wyborem graczy turniejowych, dla których liczy się szybkość kliku. Gorzej sprawdzają się do pisania, ponieważ przypadkowy niewielki nacisk może aktywować niepożądane klawisze. Niebieskie przełączniki mechaniczne charakteryzują się wyczuwalnym momentem aktywacji, który jesteśmy w stanie wyraźnie usłyszeć. Wyróżnia je miękki klik z wyraźnym skokiem klawisza, który dla dynamicznego gracza odczuwalny może być jako delikatne opóźnienie.
Klawiatura, którą testuję, jest zbudowana z dobrej jakości białego plastiku, który jest sztywny, pod naciskiem nie ugina się w żadnym miejscu. Klawiaturę wyposażono w sto cztery klawisze w układzie QWERTY, które bardzo łatwo można wyjąć. Wystarczy pociągnąć klawisz w górę. Jest to pełnowymiarowa klawiatura z blokiem numerycznym. Wszystkie przełączniki mają zawsze taki sam skok i działają z taką samą siłą, co zapewnia doskonałe wrażenia z używania. Producent deklaruje trwałość przekraczającą milionów kliknięć.
pięćdziesiąt.
Na przedzie klawiatury jest pasek świetlny R G B z paletą ponad szesnastu milionów kolorów, co doskonale się integruje z kremowo-białą klawiaturą, dzięki czemu klawiatura wygląda bardzo dobrze i nowocześnie. Posiada ona kabel U S B o długości półtora metra, z tyłu są otwierane nóżki, aby uzyskać odpowiedni kąt nachylenia. Już po pierwszym podłączeniu klawiatury powita nas kolorową animacją. Klawiatura oferuje podświetlenie R G B z wieloma efektami do wyboru. Podświetlenie klawiatury jest w kolorach R G B, ale kolory są na sztywno przypisane do klawiszy. Niestety nie udało mi się zmienić koloru pod wybranym klawiszem. Możliwa jest regulacja intensywności podświetlenia, można też całkowicie wyłączyć podświetlenie. Możemy też wybrać jeden z wielu efektów specjalnych. Znajdują się tu zarówno tęczowe fale, jak również barwne eksplozje rozchodzące się od wciskanych przycisków. Można włączyć podświetlenie tylko ważnych dla graczy przycisków. Jest też efekt, który podświetla przez kilka sekund ostatnio wciśnięte klawisze. Możemy też skorzystać z ośmiu scen podświetlenia. Każda ze scen podświetla inne przyciski używane w danej grze. Podsumowując, klawiatura mechaniczna ThundeRobot K G trzydzieści jeden zero cztery wyróżnia się dobrym stosunkiem ceny do jakości. Wykonana jest z dobrej jakości tworzywa. Charakteru klawiaturze nadaje podświetlenie L E D oraz wiele różnych efektów oraz scen dla różnych gier. Z wad można wymienić brak podpórki pod nadgarstki oraz brak możliwości programowania dowolnego koloru dla wybranego klawisza. Mimo wszystko klawiatura jest warta zakupu. Mam nadzieję, że test Wam się podobał. Zostawicie łapkę w górę, a w komentarzu napiszecie mi, co sądzicie o tej klawiaturze, czy może macie jakieś inne ulubione klawiatury mechaniczne. Czekam na Wasze komentarze. Także do następnego razu. Cześć.